Jestem wrażliwa i to jest moja siła. Nie tłumię swojego czucia, bo wiem, że jest dowodem na to, iż żyję naprawdę. Moje serce reaguje na świat, a każdy poruszony nerw przypomina: jestem obecna. Moja wrażliwość jest przestrzenią, w której rodzi się prawda. Daję jej ujście w słowach, w twórczości, w oddechu, bo wtedy zamienia się w sens. Potrafię przekuwać ból w działanie, nawet w najmniejszym, czułym geście. Wiem, że istnieją inni czujący jak ja i kiedy ich spotykam, czuję ulgę. Nie muszę się chronić przed sobą ani przed światem, gdy jestem z tymi, którzy rozumieją. Uczę się stawiać granice, bo empatia bez granic boli. Mogę współczuć i jednocześnie dbać o siebie. To akt miłości do mojego serca. Moja wrażliwość jest kompasem, który prowadzi mnie do tego, co ważne. A tam, gdzie jest prawda, tam zawsze znajdę swoją wolność. Polub, skomentuj, prześlij dalej.